Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was u Cassie. No i słuchajcie, dzisiaj mamy dość ważny odcinek, ponieważ cała nasza rodzina ma urodziny. Robimy im takie wspólne urodzinki, słuchajcie. A także nasze dzieciaki będą już dziećmi w wieku szkolnym, więc może to i lepiej, <laughs> może to i lepiej, słuchajcie. Ale też ostatnio był live, na którym zrobiliśmy mały remont w klinice Cassie. Zrobiliśmy jej w końcu górę, zrobiliśmy jej gabinet, <laughs> więc Wam dzisiaj go pokażę. No i co, słuchajcie, ruszamy z tym odcinkiem. Trochę nam pada, no jest taka dość mokra ta wiosna tego roku, słuchajcie. Tutaj już nasza rodzinka powoli wstaje. A w sumie to Julian wstał i co chce? I chce iść sikać. A co tutaj dzieciaczki chcą? Dzieciaczki też chcą sikać i dzieciaczki też chcą bardziej nawet jeść. Wiecie co? Ja tutaj przygotowałam, patrzcie, salon, proszę bardzo. Są jakieś baloniksy, są jakieś tutaj takie słodkości, jak to, wiecie, dziecięca impreza. Tutaj tak, o, proszę bardzo. Cassie już nawet zorganizowała przyjęcie, więc już wszystko jest ogarnięte, są zaproszeni ludzie. Tylko wiesz co, byś wziął wolny dzień w pracy, bo ty idziesz do pracy. Weź dzień wolny, w ogóle przysługuje ci jakiś, o, 5 dni, więc sobie weź, słuchaj, dzień wolny. Cassie, wiesz co, ty to <laughs> po prostu byś wstała, bo dla ciebie czeka kupa pracy, bo ja bym chciała, żebyś zrobiła po pierwsze to tort. Ja nie wiem, czy... Oj, tak. Nie wiem, czy tutaj mam torty, czekajcie, desers. Desers? Jakieś, o, Angel, o, wow, Angel. O, baby cake, baby cake. <laughs> A może taki baby cake? A chociaż w sumie to bardziej na jakieś takie baby shower, co nie? Czy coś. Bunny cake. Kurczę. Ja bym chciała jakiś taki fajny ten torcik. Tu jest blue, a tu pink, a to taki właśnie dla dziewczynki, dla chłopczyka. Dobra, zrobimy po prostu ten, wiecie? Zrobimy ten. Czy ty dzwonisz o wolne? Dobrze. Wyjmiemy dla dzieci jakieś żarełko, żeby oni tutaj sobie przyszli, wzięli, bo ja już sprzedałam, wiecie, te krzesełka ich. Co my tutaj mamy? Co to jest? Szaszłyki. Szaszłyki. Szaszłyczki. Dobra, dzieciaki i szaszłyczki, może sobie oka nie wydłubią. Proszę wziąć sobie porcję. I też sobie wziąć, proszę, porcję. Tak. Tak, proszę tutaj ładnie. Jeżeli chodzi o... Dobrze go wykorzystaj. Okej, wykorzystamy wspaniale. Tutaj mamy pokoik, słuchajcie, będzie przyszły pokój naszego Vincenta. A tutaj przejmie Vivi pokój po Mii. Czemu nie? On i tak jest dobry, więc po co tutaj zmieniać go? Chodź się wysikaj, hopie.
Nie musisz trzymać, możesz siku zrobić, śmiało. Dobra, Cassie tutaj będzie gotować. A no i na live pisaliście, że Cassie przydałoby się troszeczkę poćwiczyć. No, ja tam nie uważam, że musi jakoś strasznie tutaj nam gubić kilogramy, ale wypisaliście, że można by było właśnie parę kilo zgubić po tym porodzie, jednak bliźnięta, wiecie, ta ciąża dała się we znaki. I pisaliście, żeby sobie uprawiała jogging, na przykład z Ozim i wtedy, że najszybciej ci simowie sobie chudną, więc może sobie Cassie troszeczkę pobiegać, czemu nie? Dla zdrowotności, słuchajcie. Dobra, zjedzcie sobie dzieciaczki. Cassie tutaj go robi piecze w sumie. A ty, Julianie, w sumie to jesteś brudny, to możesz się troszeczkę umyć. <laughs> Troszeczkę się umyj, ale tylko troszeczkę. I później też sobie weźmiesz szaszłyczka. Szaszłyczka. Słuchajcie, impreza jest na 16, więc jeszcze trochę czasu mamy. Trzeba będzie się tymi dziećmi pozajmować. Cassie tutaj myślę, że jeszcze przygotuje jakieś pyszności. A tutaj ten torcik piecze. Ja sobie go schowamy. Ale jeszcze moglibyśmy zrobić może jeszcze jakieś babeczki czy coś. Bo to wszystko jest, wiecie, pić na wodę, fotomontaż, to <laughs> tylko takie ozdoby. O, czekajcie, możemy dać tu świeczki? Możemy, dobra, ale schowajmy to do lodóweczki. Chociaż nie, czekaj, wyjmij to. Wyjmij, żeby nam zaraz ktoś nie gwizdnął, nie zeżarł. Wiesz co, daj na środku. O tak? Tak, daj świeczki urodzinowe i schowamy z tymi świeczkami urodzinowymi do lodówki. Całkiem by było to mało dziwne, dobra. I tak, wiesz co? No, wyrzuć zepsute jedzenie, jak coś mamy zepsutego, ale byś zrobiła jeszcze coś, jeszcze coś. Tylko nie wiem właśnie, czy zrobić jakieś babeczki bardziej, bo wiecie, jednak to dziecięca taka trochę impreza, z dziecięcą imprezą. Może takie o, jakieś takie o, albo jakieś takie o. Wedding cake nawet jest. Tu jest jakaś tarta. No w sumie tort to będzie na słodko, ale moglibyśmy jeszcze coś tutaj zrobić. O, co to jest? Takie jakieś ciekawe. Dobra, wiesz co? Dla rodziny zrób. Zrobisz coś takiego. Coś to jakiś taki, wiecie, posiłeczek porządniejszy byśmy zrobili. Może takie czaszki, ej. Może pizza, ale pizza to chyba tak niekoniecznie, co nie? Ja raczej bym chciała zrobić coś, co by było bezpieczne dla wegetarian, żeby i nasza Cassie mogła też spożyć to, co zrobi. Ale tak patrzę, że tutaj wszystko z mięskiem. O, to jest jakieś bez mięsa. O, możesz to zrobić też dla rodziny. Nie przesadzajmy z tym jedzeniem, nie przesadzajmy. I najwyżej jeszcze zrobimy jakiś coś takiego ze zwykłego menu. Dzieciaki, co wam jest? No jecie przecież, czemu, co? O co chodzi? Jesz przecież. A ty? Ty zjadasz? Nie zjadasz. Zjadasz, tylko sikasz w pampers, tak? No. Co, nie smakują wam szaszłyki? <laughs> Szaszłyki nie smakują wam? Czemu? Jesz czy nie jesz? Zjedz to, no to zjedz. Głodna, gniewna. No to jedz, no na co czekasz, dziecko? No trzymaj, patrzcie się patrzy.
Czy on jest zbuntowany i tego nie chce jeść? O, kulinarna wirtuozka, słuchajcie. Czy ty możesz zjeść to? Czy o co chodzi? O, tu masz jakiegoś... A, tu nie masz nic. O, jeszcze się rozebrała i poszła gdzieś. O matko. Czemu oni tego nie chcą jeść? Proszę to zjeść. Zjedzą czy nie zjedzą? O, to jest pytanie. Odcięli nam prąd. <laughs> Chodź tutaj zapłać Cassie za rachunki. Cassie trochę też poprzebieraliśmy na ostatnich live'ach. Ja chyba im sprzedam te pralki, bo mnie wkurzają te ubrania. Tym bardziej, że oni nie mogą zrobić prania, słuchajcie. Nie wiem czemu. Masakra. Dobra, a te dzieciaki dalej nie chcą nic jeść. Ja sprzedałam te fotele. Chyba muszę je z powrotem postawić, żeby je nakarmić. Nie zapominajmy o naszych pszczołach, słuchajcie. Tutaj Cassie się ubrała w strój. <laughs> Trochę jej się zbadżył ten strój, no ale nic. Weźmiemy, wsypiemy to, tak. Wiesz co jeszcze byś mogła zrobić? Zebrać ten wosk, no i sprzedać miód, bo to nam niepotrzebne. Tutaj też zastosuj i tutaj też zbierz i sprzedaj. Tak, Cassie i jej pszczółki. Wosk sprzedajemy, bo nam nie jest potrzebny. Nie robimy żadnych świeczek ani nic. Także tak. Troszeczkę tutaj zadbamy o nasze pszczoły. Nieliczni simowie kochają. Nie chcemy żadnej roboty, kobito. Nie, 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 nie. Pada deszcz trochę. Zastosuj jeszcze ten środek. Nie ten. A jeszcze możemy zabrać miód? Sprzedaj miód. Tutaj sprzedałaś? Sprzedałaś. No. Chciałabym jeszcze tutaj potrenować trochę z Ozim, ale kurczę, pada deszcz. Co? Nieprzyjemnie mokra. No właśnie, widzicie, ona już marudzi. To chodź do domu. Chodź, chodź. Tu już muzę ktoś włączył, słuchajcie. Muza już leci. Co możemy puścić sobie? Jakiś pop może. O, pop, proszę bardzo. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Nie wychodź. Zjedz to. Ty jesteś głodna dalej? No już się najadła i już patrzcie. A wy czemu jesteście tacy smutni? Wiesz co, weź stroje, zmień strój. Teraz możesz się przebrać. Trochę daliśmy nowych Cassie stroi. A ty czemu jesteś smutny, bo co? Wypadek na nocniku. A ty? Bo co? Kiepskie wskazówki dotyczące korzystania z nocnika. Oh my gosh. A tu przyszedł nasz sąsiad i siedzi nam w kąpie. A wiesz co? Idź do pracy. <laughs> Chłopie, idź do pracy. Co ty do nas na wagary przyszedłeś? Dobra, patrzcie, no jak mnie to wkurza, ja usunę im chyba. A to ty idziesz do pracy, tak? Nie, ty nie idź do pracy. Tak. Ty masz dzisiaj wolne. Ty masz dzisiaj wolne. Ja myślałam, że to on ma iść do pracy.
Dziwne. Dobra, pogadaj z nim o czymkolwiek. Co, weź udział w wolontariacie, a z Cassie. Obejmij simkę o imieniu Cassie, oh my gosh, jak romantisz. Romantisz. Weź ty się przebierz, chopie. Przebierz się, on też ma trochę nowych stroi. Także no. Dobra, te dzieciaki może sobie jakoś poradzą, słuchajcie. Jeszcze chwila, jeszcze moment, będą urodziny i słuchajcie, będzie spokój. No matko. No i widzicie, włóż do suszarki, no to włóż do suszarki, no. I patrzcie, wyładuj i połóż. Wyładuj i połóż pranie. Ona rzuci te pranie gdzieś tu w kąt. O, i czy my możemy to do pralki? Nie, ale jak chcę zrobić, o. A jak chcę zrobić, zrób pranie, nie ma dostępnej pralki. Czy to są dwie suszarki? No nie, to jest pralka i no ja nie wiem. I don't know. O, weź dobra, pobaw się troszeczkę z Ozim, bo on tu przyszedł do ciebie, patrz. Pozwól się polizać po twarzy, no czemu nie? Taki nasz. Wyuczone polecenia. A jakie jeszcze mamy? Daj głos, kontynuuj naukę siat. O, to możesz kontynuować chwilę. Mamy 13:30, akurat niedługo zaczną przychodzić goście. No. Będą urodzinki całej rodzinki. O, a Mia już przyszła. To weź trochę ciotkę pomęcz. Rozmawiaj z nią o superbohaterach czy coś. <laughs> Jak już przyszła. Już nie jedz, dobra, zjesz jak dorośniesz. Coś i tak kiepsko im te żarcie idzie. Jedzą niby, a... Niby jedzą, a nie jedzą, słuchajcie. A ty co? Tobie jest wszystko dobrze, tylko jesteś jakiś nie w sosie. A idź. Dobra, te urodziny o 16 ja wziąłem, żeby się zaczęły. Co, skończyłaś? Nauczyłaś go nowej komendy? Czekajcie, bo tu coś wyskoczyło. Tak, i trzeci, czwarty poziom mamy tresowania zwierząt. Z tego, co ogarniam, to mówiliście mi, że 5 jest poziomów, więc już jesteśmy, słuchajcie, na ostatniej prostej. Brawo, Ozzy! Wyjątkową więź możemy zrobić. A nauczył się. Kurczę, my nie mamy, musimy jeszcze jedno złe zachowanie. Tylko jakoś tak nic nie robią złego te nasze zwierzaczki, żeby ich oduczyć. Lubi pop. No, może lubić. Halo. Czy ty dalej jesteś nie w sosie? Ojciec, co będziesz robił? Sprawdź, jak się małe dziecko. O, to może dasz jej jeść, co? A gdzie Mia? Tu się gdzieś kręciła i znikła. Ale sąsiad jest za to. Sąsiad się kręci od rana u nas. Wiesz co? Może poproszę o załatwienie się. No, niech idzie sobie coś zje. Znaczy, nie coś zje. Coś sobie załatwi. Coś sobie załatwi. Dobra, trochę ich poprzebierałam. Patrzę, że sąsiadka już przyszła nasza, czyli jedna z pierwszych gości. Tutaj dzieciaczki też już są poprzebierane, chociaż pewnie jeszcze się będą przebierać. Chodź tutaj na dół, chodź, chodź, chodź. Jesteś śpiący, ja wiem. Ale chodź tutaj na dół, podejdź tutaj. O.
Na co wy patrzycie? Bo że co, że pada deszcz, czy co? Weź tę malutką na przykład, nie wiem, podnieś sobie, weź ją na ręce. Czemu? A, zmokłaś, tak? Czy co? Tak, tak płaczesz. No dobra, poczekamy jeszcze na gości, bo jest dopiero za 15. Ten będzie oglądał. Gdzie ty idziesz? No dziecko. Dziecko, gdzie ty idziesz? Aha. A ty idziesz? Idziesz, <laughs> dobra. Powiem wam, że z tymi toddlerkami to jest normalnie urwanie głowy. Chodź sobie tutaj usiądź. No a, zostawiłaś ją. No dobra. To weź kocie na przykład pogłaszcz. <laughs> Pogłaszcz kocie. A, znowu ją bierzesz. No super. Zaczynajmy. Co? Obawiam się, że ta rodzina nie przestrzega. Rachunki będą wyższe. Spadajcie. <laughs> Spadajcie. Dobra, tu jest coś mokro. Ktoś naprzynosił. To weź wytrzyj, bo jeszcze się ktoś przewróci. Cassie, co ty odwalasz za manianę? Cassie się ubrałaś jednak w to. W ten strój jednak sobie założyłaś. No dobra, niech będzie. Możesz mieć ten strój. O, przyszła Wiola? Wiola, przyszła tak. Przyszła Wiola. Tam ktoś wlazł na górę, pewnie do kompa. O, jest też Mia. Tu jest, a to Sara. Jest Mia, dobra, te ubrania, muszę usunąć tą pralkę, bo mnie wkurzają, słuchajcie. Dobra, ja myślę, że jak już jest 16:20, trochę gości już jest. Kogo nie ma, to nie ma. O, tutaj idzie, patrzcie, Izabela. Kogo nie ma, to nie ma. Niech żałuje, słuchajcie, niech żałuje. Mogli być punktualnie, mogli być. A ja myślę, że Cassie weźmiesz i pomóż zdmuchnąć świeczki Vivi. Co tutaj masz? Mój ulubiony utwór. O proszę, czemu ty siedzisz z parasolem w domu? Dobra, już tak nie wycieraj zawzięcie i nie oglądaj telewizji. Nie, nie, nie. No dobra, słuchajcie. A Mija już jest, więc najważniejsza. Najważniejsze. O. Patrzcie, jaka ona przestraszona, ta malutka. <laughs> Jaki wzrok. O tak. Rośniemy. Happy birthday, happy birthday. Tak jest. Cassie, dasz od razu drugie świeczki. Ui, Vivian zmieniła grupę wiekową. Dobrze. A więc, zobaczymy na 3. Wylosujmy jej cechę na 3. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy. Miłośniczka muzyki. Dobra, dajmy jej miłośniczkę muzyki. Czemu nie? Mi do Vivi pasuje, żeby ona była... Może żeby miała mały geniusz? Co wy na to, że będzie taka właśnie mądra, w sensie, że będzie się uczyć. Chociaż tutaj miała cechę głuptasek. Ale to co? No dobra, Vivi, okej. Teraz tatuś przynieś Vincenta.
Tak, przynieś Vincenta, pomóż mu zdmuchnąć świeczki. No, pójdziemy zaraz do kas, sobie zobaczymy dzieciaki. Oczywiście, czemu nie? Odsuń się, podejdź tutaj, Cassie. Dawaj. Teraz kawaler nasz <laughs> będzie dorastać. Urodzinki na całego, słuchajcie. Też zrobimy zdjęcie, o. Rodzince. Mhm. Gdzie idziesz? Mhm. Super. A czemu pani jest nago? Halo? Dobra, jeszcze raz w takim razie spróbujemy. Może tym razem się uda. Kto do ciebie dzwoni? Nie chcemy żadnej pracy. Pani by się ubrała. Jak się pani nazywa? Sandra. Pani Sandra! Pani Sandra, trochę się ubrać proszę, bo tutaj wie pani. Trochę tak kiepsko tak, w takim stroju, a raczej bez stroju. A to kto? Raven. Dobra. Zapraszamy, zapraszamy, zapraszamy. Zapraszamy do zdmuchnięcia świeczki. Dobra, teraz wam zrobimy zdjęcie. O, chłopaki, chłopaki nasze. Cyk. <laughs> Superancko, słuchajcie, superancko. Śpiewają, śpiewają. Dawaj, Vincent. A czemu jesteś ty czerwony aż? Ui, Vincent zmienił mu grupę wiekową. Dobra, dla Vincenta ja bym dała chyba motoryczne łobuziak, czy motoryczne dajmy mu. No. I też wlosujmy mu na 3 cechy. Raz, dwa, trzy. Fanatyk ekologii. To by pasowało, słuchajcie. To by do niego pasowało, wiecie? Uuu, jaki jestem fajny. Dobra, Julian, teraz wasza kolej. Tylko weź, daj świeczki urodzinowe. Tak, i ty sobie zdmuchnij świeczki. Tak, starość nie radość. Nie, oni dopiero będą dorośli, więc nie martwcie się. Zniknął. O, tam wyskoczył. Tak, on będzie dopiero dorosły. I Cassie tak samo. Dodaj świeczki i chodź. On jest już dorosłym simem, nie jest staruszkiem, więc tutaj nie ma co się martwić. Jeszcze przed nim kawał życia, słuchajcie. Kawał życia przed nim. Tak samo przed Cassie. Cassie, dawaj, zdmuchnij świeczki. Bo Cassie też już ma urodziny, słuchajcie, o. Za chwilę. O, wszyscy. Uhu, uhu, Cassie, Cassie. Cassie, Cassie, dawaj, da. O, też znikła. No dobra, nieważne. Super.
I zawołaj na posiłek. Bierzcie wszyscy i jedzcie torta albo jakieś tutaj dania, które przygotowaliśmy dla was. Co? Nie lubi grania w gry wideo, a tam dla mnie może nie lubić. To i nasz sim. Co, siku ci się chce? No to idź sikaj, no co? O Jezu, jakie biedne dziecko zaniedbane. Dobra, a później sobie możesz wziąć kawałek tortu. A ty? Ty możesz sobie wziąć też kawałek. Tutaj patrzę, dziewczyny się już poczęstowały czymś innym. O, a Julian sobie dęsi, patrzcie. Tany, tany, ta. Ej, pan, co pan taką samą ma stylówkę prawie, że... No idź się wysikaj i potem sobie zjesz, a zostaw tych rodziców w spokoju. No piesa się wstydzisz. Gdzie ty jesteś? A, ty tutaj jesteś. Z Miją rozmawiasz? Rozmawiaj z Simką o imieniu Mija. No dobra, gadajcie, gadajcie. Patrzcie, ich pożerli wszystko nam. Wszystko nam pożerli. <laughs> Chyba im smakuje danie, słuchajcie, danie dnia, czyli danie Mii, znaczy danie Cassie, które przygotowała, bo wszystko pojedli. To dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. O, Izabela, jaką ty masz piękną kieckę, słuchaj. Co ci tutaj, dziecko, jest dalej źle? Czemu ty masz w ogóle z nimi impreza, impreza? Już po imprezie, zjedz sobie. Zjedz sobie i pójdziemy do kas. Zobaczymy, jak wyglądają dzieciaki z bliska, słuchajcie. A ty, Cassie, co? Zjadłaś? Zjadłaś. Znaczy zjadasz powoli. I rozmawiasz z dziewczynami, spoczko. A Julianie, gdzie ty jesteś? A tu jesteś. A ty nie zjadasz? Też sobie zjedz, bo zaraz nic nie zostanie. Weź sobie kawałek, no. O, Ozzy by chciał na dwór, ale myślę, że z Ozzim pobiegamy sobie. Cassie pobiega, jak już wiecie, impreza się skończy, to Cassie sobie pobiega z Ozzim. Co ci? Zjadłaś? No kończysz. To wiesz co? Jak sobie zjesz... O, a ten to już na kąpie u siostry. Wejdziesz sobie, zaplanujesz strój. Ja pokoik Wincentego, wiecie, przygotuję już na następny odcinek. Nie będę, ale będzie, patrzcie, bałagan w chałupie. Nie będę już teraz tego robić, ale następny odcinek sobie przygotuję. Pokoik mu. Dobra, dałam im tylko po strojach, słuchajcie, po jednym stroju i trochę, wiecie, ich ogarnęłam z grubsza. No ale są śliczni, patrzcie na Vivi, no piękna jest. Dałam jej taką fryzurkę właśnie z racji tego, że tutaj są te spineczki tak trochę z nawiązaniem do Cassie. No ale jest piękna, no piękna jest, no. Jeżeli chodzi o ubiór, to tak na razie, tak na szybko jej dałam coś takiego. No ale Vincent też jest przystojniak z niego taki, patrzcie, podobny do siostry bardzo. Dałam mu tę fryzurę, którą miał w sumie, nie zmieniałam mu, bo myślę, że tak fajnie wygląda, tak inaczej. No i tak go ubrałam na razie, więc oni jeszcze będą przebrani oczywiście przeze mnie na następny odcinek. Na razie tak na szybko, ale moim zdaniem są mega, mega, mega uroczy. Co?
Nie, nie, nie. Co? Czemu tak krótko? Czekajcie. Można jakieś psie życie przedłużyć? Cassie, wstawaj! Nie no, Ozzy jeszcze nie może nam odejść. No halo, no jak to? Cassie, wstawaj! Nie możemy prosić o życie? Cassie, Mendo, szybko! Czemu ona nie może prosić o życie jego? No nie proś go o posprzątanie, tylko... Nie, <laughs> no nie może to być prawda. Nie możemy prosić o życie. A tak myślałam ostatnio, żeby właśnie... No nie. Powiem wam, że... Smuteczek. Nie możesz uratować go? No nie. Będziemy musieli chyba zaadoptować kolejnego pieseczka, słuchajcie. I kolejnego dalmatańczyka. Tak. Ozzy był z nami od początku serii, słuchajcie. To jest naprawdę smuteczek. Spadaj. Spadaj, śmierć. Teraz jest mi zdecydowanie smutno. Wyrzuć zepsute jedzenie. No i co? Teraz wszyscy będą płakać, no ale się wcale im nie dziwię. Idź się wykąp. Ty jesz, no to dobrze, a ty? Ty opłakujesz Oziego, tak? No i masz rację. Wyślij do domu tego kosiarza, poszedł mi stąd. Proszę mi stąd wyjść. Cassie, sprzątasz, a miałaś się zjeść sobie. No, poszedł. <clears throat> Więc chyba będziemy musieli zaadoptować pieska i myślę, że Cassie będzie chciała zaadoptować kolejnego dalmatańczyka, bo wiecie. No jednak poznaj kota. Wyprowadź psa. Mieliśmy iść z Ozim pobiegać.
No, smuteczek. No ale trudno, no cóż zrobimy, ale jakoś tak strasznie krótko moim zdaniem ten Ozzy żył. Bo przecież Cassie jest dopiero dorosła. On był szczeniaczkiem, jak zaczynaliśmy serię. Weź może jajecznicę wiejską. Nie, ty nie możesz jajecznicy wiejskiej, czekaj. To wiesz co, podaj jakieś śniadanie, na przykład sałatkę owocową. <sighs> No powiem wam, że szkoda, szkoda, ale jakoś tak krótkie życie tych pieseczków. Powiem wam, a kot śpi, patrzcie na kota. No szkoda, no. Ale myślę, że Cassie właśnie jest bardziej zwolennikiem tej rasy, w sensie <laughs> dalmatyńczyków. Więc myślę, że Cassie tutaj sobie jakiegoś przygarnie, jakiegoś pieseczka, znaczy przygarnie, zaadoptujemy sobie jakiegoś innego dalmatyńczyka. Będzie Ozzy. Patrzcie, Diego tam skacze. Ozzy Junior. No cóż, no. No niestety, no. Szkoda. Dobra, ty opłakujesz, dobra, weź przytul sobie swojego, pochwal swojego tego. Diego. Diego też już jest seniorem, więc też lada dzień pewnie nam będzie chciał odejść z tego świata. A Kotełka jest seniorem? Kotełka chyba nie jest jeszcze seniorem. Kotełka jest dorosła. Kotełka jest przygarnięta. Pamiętacie? Tam się kręciła obok naszego starego domu, obok kliniki i Cassie po prostu ją przygarnęła. No, smutno. Wiecie co? Dlatego ja chyba jednak zakończę ten odcinek. I po prostu, wiecie co? <laughs> I po prostu pokażę wam remont kliniki w kolejnym, czyli za tydzień w poniedziałek, bo no, zakończymy takim smutnym akcentem. Myślę, że Cassie nie chce się dzisiaj iść do kliniki, że dzisiaj sobie zostanie w domu z dzieciakami. My sobie może zrobimy jakiegoś live'ika czy coś, to ogarniamy dzieci, albo ja po prostu je ogarnę na następny odcinek. No, smuteczek, smuteczek, ale tak przeczuwałam, że niebawem właśnie Ozzy nam będzie tutaj odchodził z tego świata, został seniorem i tak dalej. Nie wiem, czy da się jakoś wydłużyć życie zwierzaków, pewnie można im kupić ten eliksir jakiś, co nie? Ale raczej wskrzesić nie można, jakąś ambrozję czy coś. No, nie pomyśleliśmy o tym wcześniej, a mogliśmy o tym pomyśleć. No teraz to już po ptakach nie będziemy kombinować, stało się, więc no trudno. <laughs> Także słuchajcie, dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę dla Ozzy'ego, tak. <laughs> No i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!